Stanami Zjednoczonymi. Ja chciałbym tutaj trochę się zatrzymać i może na początek też porozmawiać o tej aktualnej sytuacji geopolitycznej, tej zmianie dynamiki w relacjach U S A-Europa. Czy uważasz, że to jest taki moment, kiedy ta Europa powinna się bardziej zjednoczyć? No i czy uważasz tam jakąś szansę też w Europie na to, żeby gdzieś rozwinęło się to krypto na tym starym kontynencie? No bo widzimy powoli taki wyścig tutaj ze strony Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o bycie takim pro-kryptowalutowym krajem. Widzimy też duże inwestycje różnych krajów w sztuczną inteligencję, czy to Chiny, czy U S A, ale też Europa, no powiedzmy sobie szczerze, nie odbiega za bardzo, jeżeli chodzi o inwestycje w sztuczną inteligencję, w A I, w agentów A I i w inne rozwiązania dookoła tego typu. No ale właśnie, no co z tą Europą? Czy my zostaniemy, jeżeli faktycznie się potoczą tutaj te, nazwijmy to, takie, ta sytuacja geopolityczna w kontekście Stanów stanie się taka, że oni no, będą egoistycznie bardzo mocno patrzyli na siebie i będą rozdawać te karty, nie patrząc na otoczenie, że, że faktycznie to otoczenie przestanie z nimi w jakiś sposób współpracować, korelować, no i wtedy ta Europa zostanie osamotniona, czy będzie w stanie się zjednoczyć, czy to raczej już dla Europy nie ma przyszłości i jesteśmy trochę zdani na łaskę no, innych mocarstw, czy to Chin, czy też Stanów Zjednoczonych.
Moim zdaniem rządy w Europie podejmują takie decyzje, jakby komuś zależało na tym, żeby tą Europę zniszczyć. E, jako jedyni idziemy w Zielony Ład, gdzie cały świat ma to totalnie gdzieś. E, zresztą też podróżujesz dużo po świecie, jeździmy e, moc, dosyć, dosyć często po świecie, no jesteśmy, w, podejrzewam, w kilkunastu państwach rocznie. E, wszędzie, wszędzie ludzie mają to gdzieś. E, wiesz, Azja zresztą, no prosty przykład, tak, śmieci leżą wszędzie, wszystko jest pakowane w jakieś torebeczki foliowe, e, wszędzie leżą śmieci, plastiki i tak dalej. E, no i jasne, tak, to, to, że oni śmiecą, nie znaczy, że my też możemy jakby śmiecić, nie o to mi chodzi, ale chodzi o to, że to, co robi Europa, w żaden sposób e, no nie pomaga jakby światu, e, a przynajmniej te, e, powiedzmy, konsekwencje e, tych czynów, które my robimy, by niby uratować e, ekologię, e, no są o wiele gorsze niż to, co my tak naprawdę pomagamy. Jeżeli cały świat by coś takiego robił, jeżeli cały świat by szedł w stronę ekologii, jasne, ma to sens, ale jeżeli Europa to robi kosztem swoich jakby obywateli, kosztem poziomu życia, a reszta świata ma to gdzieś, jeżeli my zamykamy kopalnie, a gdzieś tam Azja, Chiny otwierają kolejne, kolejne kopalnie i mają to gdzieś, no to to jest kompletnie bez sensu, tak? No to to jest, to, to jest tak naprawdę zarzynanie tej gospodarki. Mamy kosmicznie drogi prąd, mamy kosmicznie wysokie podatki, tak naprawdę otwieranie jakiegoś biznesu w Europie, no to jest, to jest tak naprawdę strzelanie sobie w stopę w tej chwili. Mamy kosmiczne jakieś regulacje, restrykcje, te wszystkie rynki są przeregulowane. No i tak naprawdę to wygląda, jakby ktoś, jakieś obce siły postawiły w rządzie ludzi, którzy mają za zadanie zniszczyć gospodarkę. Dochodzą do tego kolejne kwestie, tak? Przyjmowanie różnego rodzaju inżynierów z państw muzułmańskich, z Afryki i tak dalej, wykładanie na nich pieniędzy, no rzeczy, które w tej chwili są robione, no, no to, to jest ewidentne, ewidentne niszczenie Europy. Więc ja w przypadku Europy no na razie nie widzę tutaj jakichś, jakichś pozytywnych, pozytywnych aspektów. No nie można być tak głupim, żeby nawet robić to, co w tej chwili robi nasz polskojęzyczny rząd. Tak? Jeżeli państwa zachodnie przyznały się do tego, że przyjmowanie <laughs> nielegalnych imigrantów z państw muzułmańskich było błędem, przestępczość wzrosła, nie asymilują się w żaden sposób, po czym nasz rząd ich przyjmuje, no kurczę, tak? No, no nie można być tak głupim. Ewidentnie jest to jakiś przykaz, przykaz z góry i, i tyle. No nie można być, być tak głupim na zasadzie, że skoro w kilkunastu państwach nie wyszło, być może w naszym wyjdzie, a my będziemy wyjątkiem. No nie ma tak, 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 tak głupich ludzi. Więc widać, że ewidentnie, ewidentnie Europa idzie na dno, jest niszczona. Mało tego, uważam, że tego już nie da się odkręcić. Uważam, że tego już nie da się odkręcić i to nie jest tak, że muzułmanie zaczną rodzić mniej dzieci, a biali więcej. No po prostu Europa stanie się um, islamska, muzułmańska i, i, i ja gdzieś tutaj widzę siebie na starość w Tajlandii, w krajach azjatyckich i tyle.
Porusz-